Jako męska prostytutka w strip clubie robiłem, a jeszcze pamiętam, jak koło kebaba waliłem. Pewnego wieczoru kuśka mnie bolała, a ostatniego klienta obsłużyć trzeba. Już za kurtyn męski głos dobiega, a mi już kutas w spodniach pęka. Patrzę na mordę, a to wujek z Belgii. Myślałem, że zaraz mi coś strzeli z cewki. Wujek przyszedł się zabawić z gejami. Trafił na mnie, a ja potraktuję go petami. Wujek wujkiem, a klient klientem. Chyba po robocie zostanę impotentem. A ja już modliłem się do Boga, aby nagroda spotkała mnie spora. No i chyba zostałem wysłuchany, zaraz w jego dupę lądują sandały.
Z rana jeszcze nie zdążyłem wypić kawy, a ktoś już pod moją kołdrą szuka zabawy. Wujek nurkuje tam, gdzie światło nie dochodzi. Oj, ten zboczeniec zaraz mnie oblodzi. Na szczęście potomstwa tym nie spłodzi, bo jesteśmy gejami, a mnie już rowek boli. A po tym wszystkim do pracy muszę chodzić. Zaraz tym skończę, ale wujek z dupy wychodzi.
Wujek przyszedł się zabawić z gejami. Trafił na mnie, a ja potraktuję go petami. Wujek wujkiem, a klient klientem. Chyba po robocie zostanę impotentem. A ja już modliłem się do Boga, aby nagroda spotkała mnie spora. No i chyba zostałem wysłuchany, zaraz w jego dupę lądują sandały. Wujek przyszedł się zabawić z gejami. Trafił na mnie, a ja potraktuję go petami. Wujek wujkiem, a klient klientem. Chyba po robocie zostanę impotentem. A ja już modliłem się do Boga, aby nagroda spotkała mnie spora. No i chyba zostałem wysłuchany, zaraz w jego dupę lądują sandały.